Słońce w oczy, nie?
Tak.
Jesteśmy chyba na żywo na live'ie.
Nie masz ludziów?
Nie wiem, nie widzę.
Nie masz ludziów? Na live'ie.
Nie ma, no, za mało subów, za mało donate'ów, wszystkiego mam mało.
No to będzie więcej.
Nawet mam mało miejsca w bagażniku.
Na co ci dużo?
No, żeby złoto ładować.
No co?
Złoto ładować. Nie wiem, czy ktoś tam jest.
Ja jestem. Jest jedna osoba, jest.
No. Kurde, to jest youtubery to są jednak, nie?
<laughs>
Na bogato.
Pewnie jeszcze mało tego napiszę, jeszcze siema.
Jest Kamil, siema przyjacielu.
Harnaś, Lukas.
Siemka, siemka. Sebek będzie troszkę czytał, bo my sobie jedziemy.
A że słabo czytam, to mogę przekręcać.
No, przekręcać. Dobrze nie wykręcać. Stoimy w korku tutaj.
Coś tam jedziemy. Ale była pielgrzymka do Swarzewa i dzisiaj jest tutaj droga na Półwysep zakorkowana.
Dokładnie.
Byliśmy szukać na zlecenie, znaczy prawie, że na zlecenie, po prostu mieliśmy info o bransolecie złotej w Jastarni, ale nie udało się jej znaleźć, bo to było miesiąc temu. Także.
Dokładnie. Coś ładnego, to nie to. Chyba nawet to jest tutaj, nie?
O, jest pierścioneczek.
Sebek opisze, bo Sebek się zna.
<laughs> Jest to taki pierścionek fajny.
Ładny, ładny, naprawdę. No.
Ale nie pokazywać, na film pokażesz.
Nie ma filmu.
Nie będzie?
Nie. Ja nie będę już filmów robił. Mi się to nie opłaca.
Nie opłaca się?
Co ty, kasety co chwilę kupuję nowe, wszystko.
A, bo ty na VHS-ie nagrywasz?
Tak. Kamerą z komunii jeszcze, nie?
No tak.
Siema wszystkim, siema Adam. O, jest mój...
Będzie robota bardzo dobra. Nowa podłoga w Witosławie.
Dokładnie.
Posłuchałem ludzi i kupiłem gumoleum. Nie będzie dywanu ani żadnych.
Nowiuśkie linoleum.
Tak.
Lentex. Także
Welcome to the forest. Czy będzie film z tego?
Wikingu coś tam spróbujemy, ale to nie ogarniam, wiesz? Czasowo jest późno, jest 19:11. Dojedziemy, zainstalujemy się w garażu. Może co nieco, ale tam będziemy przy podłodze dubać. A tymczasem patrzcie, jak ładnie specyfik tutaj stoi.
O.
To je woda. Pozdrowienia z Wieliczki. <coughs> Patrz po lewej sobie. Skło stoi.
To była pani tak jest?
No, skło, po indiańsku.
Tak?
Moja właścicielka pewnie jest na live. Siema Sławciu. Byliśmy w Jastarni szukać bransoletki, <clears throat> którą chyba ktoś znalazł przed nami.
To było złoto 24 karat, tak?
Tak.
No.
I bransoleta, taka jak bransoleta na zegarku, także
Siema, siema, Robert Salwowski.
mógł być strzał roku.
Tak, moglibyśmy sobie za to progi w samochodach podmieniać.
No, tyle, że to przy falochronach, no śmieciowisko, znaczy w sumie nie było aż tak źle, ale no nie ma tego tam.
To co?
Miesiąc temu kobiecina zgubiła, a że to wyższej próby, 900 coś tam, no to
Dzisiaj dzień brodaczy. Wszystkiego dobrego mamy, bo dzień brodaczy jest. Dziękujemy.
właśnie już japy długo nie goliłem.
Uważaj, policja, schowaj się, policja jedzie. Pojechali.
Wezmą mnie za uchodźcę.
No.
<laughs>
Gdzie jedziecie, rybeńki? Jesteśmy w Pucku.
I jedziemy na bazę
Do Reda City.
i będzie montowanko tej podłogi.
Tak. Także tak to wygląda.
Musiałem kupić, potrzebuję 1,50 m na 1,20 m, no ale
No widziałem, 1,32 m dokładnie chyba.
jo, jakoś takoś.
Ganz neue podłoga będzie u Sebka.
Reszta zostanie, to wytniemy dywaniki tutaj do Passata.
O. Albo może tutaj takie na podszybie, wiesz.
Będziesz miał jak...
Z lenteksu.
Nie, lepiej na podłogę będziesz miał, wiesz, jak imitacja tych paneli szwedzkich.
Kojarzysz? Coś Robert pisze, kojarzysz? Nikomu. <clears throat> No.
Dobra, ja tu będę czytał. Siemka, Siemka Karol, Detect Travel.
Siema, siema przecież. <clears throat>
Ozzy, pozdro dla Seby, też pozdrawiam.
Pozdrawiamy Małopolski. Nikola. Janusz. Elo ze Śląska, elo.
Szczękajew, pozdro.
Chris Detektor Turysta. Siema, siema przyjacielu. Rybeńka do ciebie pisze.
Kto to jest Rybeńka?
Adam.
<laughs> No, także tego.
<laughs>
<laughs>
Siema Karol. Chować uchodźców, Krzysiu pisze.
To musimy się schować wtedy.
Krzysiu Gal. Galowie, chwała Galom. No, odpiszesz Adasiowi?
Co ma zrobić?
A nie, to musiał. To się nie da odpisać. Zobacz, ile mamy kasy z tego live'a. Będzie na paliwo do Redy?
Seba, pamiętasz 13-zgłoskowiec?
13-głoskowiec? Co to jest?
No, wiem, że 13-zgłoskowcem Mickiewicz pisał pana Tadeusza. Ale o co chodzi, to nie wiem.
Zobacz, Adam do ciebie napisał.
Szkoda, <laughs> że nie jedziemy w samych majteczkach.
A Sebek nie ma majtek, bo się zmoczył w wodzie.
Ale my często jeździmy bez gaci, bo są jak z pianki się wyłazi.
No, to są.
To się jeździ bez gaci.
Żeby się nie zatrzeć.
Ale to nie wolno, bo to, jak to Zbyszek mówi, wędlina potrafi po prostu się przeziębić, no.
No dokładnie, katar wtedy jest.
No.
Jak wędlina namokał w słonej wodzie.
Teraz chciałem coś głupiego powiedzieć, dobrze się powstrzymałem.
Patrz. Pozdrawiam Baca, pozdrawiam. To pewnie więcej jest komentarzy, tylko tutaj nie na... Chwała rekiny. O, Galowie, tak jest. A od nas jadą dwa rekiny do Galów tam. Do Krzysia. Krzysia, Jacka i w ogóle do całej ekipy.
Ja tobie wierszydło napisałem.
A to pod filmem.
Robert, ale gdzie? Bo nie wiem. Ta?
Bursztyny zbieracie na jesień? Może być.
To muszę zobaczyć, Robert, bo
Robert to jest nasz wierszoklepa. Siema, siema. Druid. Siema, druidzie. Lecimy z Jastarni do Redy przez Pacyfik już, bo poszukiwania nieudane były, padły monety.
poszukiwania zawsze są udane.
Znaczy nie znaleźliśmy tego, co mieliśmy znaleźć niby.
No.
Ale spędziliśmy wspólnie czas w wodzie i tego, żeśmy pogadali.
Dokładnie. W waderkach. Ale jeden minus jest taki, że słuchawki w Minelabie mi przestały działać, także no, tak to jest z tym, kurde, Equinoxem.
Gdzie po prostu jebły, no.
Znaczy Equinox okej, no słuchawki do bani.
Jedziemy teraz przy polach Polegalu, także tu jest parcela, tu się dzieje. Jak ktoś coś, to pisać, bo Arek tutaj ma zgody. Kto lubi zabytki szukać. Za zgodą wszystkich zgodą sobie.
Bynajmniej nie fenole.
No. A Mustafa tu jest?
Nie wiem.
O fenolach to od razu mi się Mustafa i Ola.
Nie, chyba nie ma. Sklerotyk. No nie wiem, Robert, no mam dobrą pamięć, ale krótką.
No Sebek już nie ma 55 lat, nie?
No właśnie, no kiedy to było?
Dokładnie.
Ale zobacz, jak słońce fajnie na nas świeci teraz. Jesteśmy tacy.
No YouTube'owi tacy.
Jo.
Tego YouTube, tego jest. Za zgodą Mustafy. O. Jest Ninka Ninka. Za zgodą Mustafy. Po sezonie już jesteś pisze.
No już. No chociaż ludzi jeszcze sporo na półwyspie było.
No, fajnie.
Fajnie tak dzisiaj. Letnio. No sobota, no to też lokalesi przyjechali pewnie.
No i 15 stopni po południu. Najlepsze jest to, że widzimy księżyc i słońce poprawnie.
Karol Bałtyk nie zalał mi tego GoPro. Widzisz, jak jednak, kurde, jak coś zrobią czasami, no to dobrze. Miałem jeszcze ten przeciwwiatrowy, ten kondonik. Myślę, że on trochę też tam pomógł jednak.
No. Ale po całym dniu znaleźć się udało, nie?
No, byłaby niezła strata. No, 1800 zł taka kamerka.
No. Ale samo to, żeby
Już hajs hajsem, ale człowiek na siebie taki zły, nie? Że Sobie kamerę.
Cześć Greg, siema.
Siemanko wszystkim.
I nawet nie wiesz, ile metrów ona się oddaliła tam w wodzie, nie?
Trudno powiedzieć, wiesz, no to były ogromne fale. Tak jak ja byłem odwrócony tyłem do morza i dostałem w łeb.
No widziałem na film. Dobry, dobry. Czarna jest. Dzisiaj dzień brodaczy ponoć jest jakieś święto.
Te maszyny czy po plaży jeżdżą?
No.
Ja nie widziałem dzisiaj.
Dzisiaj nie, ale ostatnio jeździły. Cześć Sebek, Basia się przywitała. Detek Travel pisze.
Witam, witam. Czarna, nie? To jest właśnie.
Tak, Basia, żona Grega.
No.
A ty masz konkurs, nie? Niedługo.
Ja mam konkurs u siebie na kanale, w sumie kubki do wygrania od Imce. Jutro losowanko.
Live, tak?
No chyba zrobię lighta, ale no jeszcze nie jestem pewny, bo tam na moim komputerze to ciężko pasjansa odpalić, a teraz weź zrób live'a, nie?
No, ale ty w mieście mieszkasz, nie?
O, ja mieszkam w Wieśkerowie.
No.
I pyk, zaraz słoneczko zajdzie.
No i będzie zimno.
Sobota jest, a wy co tam robicie? Co robicie, misiaczki, dzisiaj?
Misiaczki.
No, rybeńki, piszcie, co tam dzisiaj robicie ciekawego w domach.
Rybeńki.
Bo my będziemy montować podłogę. Zbir będzie pił piwo.
Albo whisky.
No.
Ty, wyjdź na kamerowanie. Witam, witam.
Leszkujemy. Grek pije piwo.
Tak. To się odezwiemy do ciebie, jak będę w Gdyni.
Dzięki, Krzysio. Bo okoliczności były bardzo ciężkie.
No. Sebastian do ciebie pisze coś.
<laughs> Sebastian, co będzie do wygrania? Daj kolację z Zbysiem jako nagrodę główną.
Kolacja, ale w majtkach.
Bez majtek.
Bez?
No.
Zimno będzie.
Do tego jeszcze może moczem śmierdzieć.
Ała.
<laughs>
Słonym. Nie no, spoko. W tamtą Mańkę jechaliśmy dłużej. Gdzie tak się
Montuj, Karol, montuj.
Gdzie tak ciśniecie?
Paskiem. Teraz już w domku.
Tomciu, lecimy na Haciendę już. Chodziliśmy z godzinkę, półtorej tam. Bez majteczek, a tam pisze, że ma być impreza.
Witam, Seba. Czy można kupić taką... Wiesz co, nie. Ja jeszcze jestem za małym youtuberkiem, żeby mieć takie rzeczy w sprzedaży.
A
Nawet kubki mi się pokończyły, ale mam te kubki Odynce, które można wygrać.
witam, witam. Witam Seba. Można, aha, to ty czytasz to pytanie, nie?
Tak, tak, czytam na bieżąco. Ale wiesz co, może z 5 bluz takich zamówię.
No.
Tyle, że one są... Ja tą zamawiałem akurat u Sapera i z tyłu jest Underground Passion, ale pogadam W sumie droga była, no. 160 zł bodajże. Więc wątpię, że ktoś by chciał kupować bluzę Hylozaur za 160 zł.
Ale sama w sklepie to też minimum stówę trzeba dać.
No tak. Ale właśnie trzeba pogadać z Odynem, żeby zrobił odyńcowe plus własne tam nazwa, nie? Z tyłu Odyńce, a z jednej strony z przodu jeszcze Odyńce i swoja tam nazwa własna, nie?
Wszystko i tylko czas, nie?
Dokładnie.
Pozamawiać, po coś tam, po tamto.
No, z tej teraz akurat trochę wyrosłem, bo tam prawie 20 kilo obywatela przybyło.
No.
Ale no już z powrotem się do ketozy adoptuję. Dzisiaj jest trzeci dzień. I spoko, rano zeżarłem tylko jajcówę i mnie trzyma do tej pory.
Bo przy nowych kopkach byliśmy. No ja dzisiaj jadłem borowiki smażone na masełku i później jajecznica z borowiki też mega miejsce.
No Greg pisze, że dzisiaj był na wykopkach, ale nic fajnego z fantów, oprócz starej złotej obrączki.
No to
Robert Suchodolski.
mistrz.
To jak ten majorek, tak?
Tak, to jest on, no.
Tak?
On też chciał nowe kopki jechać. Pozdro, Jacek. Pozdro.
Co tak piszczy?
Elo Czarna przywitał się.
U nas coś piszczy w aucie?
Nie. My kotów nie mamy żadnych. A może zasięg. Za chwilę łącznie już będziemy kończyć, bo wjeżdżamy w las. Także tutaj nie będzie pola. Za 20 sekund będziemy się rozłączać. Co? 14 minut? Ja.
No tak?
Ja cię.
Tak ten czas leci.
Pozdrawiam, Mario G. Pozdro Adaś K. Pozdro Jacek. Kolorowa jest. Dobry wieczór. Dobry wieczór, Agnieszka. My się zwijamy za chwilę, bo wjeżdżamy w bezzasięgowy ten. Żadna rodzina. Ktoś napisał. <laughs> Żadna rodzina, Robert Suchodolski. <laughs> Aha, bo ty myślałeś, że o majorze.
No.
To żadna rodzina. Młodszy brat. Nie no, żartuję.
Całe te.
Cały te. Wjeżdżamy w całe te, będzie bez zasięgu.
Akuratnie będziemy wjeżdżać na Rekowo.
Renata, pozdrawiamy Renata. Także trzymajcie się tam, przed nami jest księżyc, a po prawej słońce. Pozdro 600. Do zobaczyska może później.
Jo, jo. Nie, nie wyłączaj, nie wyłączaj. Pogadamy jeszcze.
Pogadamy. Pogadamy w dziupli. Miłego wieczoru wszystkim.